Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny temat. Dzisiaj będziemy sobie realizowali Odrodzenie Rzeczypospolitej. Zapraszam. My o Polsce mówiliśmy sobie jeszcze w czasie naszych pamiętnych lekcji stacjonarnych 1000 lat temu i pewnie ten 1000 lat spowodował, że część rzeczy zapomnieliście, więc troszeczkę musimy sobie odświeżyć i dopiero wtedy przejdziemy do naszego tematu aktualnego. Przypominam, że była pierwsza wojna światowa w latach 1914-1918. Był problem z przynależnością polskich wojsk. Część wojsk była po stronie państw centralnych, część była po stronie państw Ententy. My się skupimy dzisiaj na Piłsudskim, więc od tego sobie właściwie możemy wyjść. Było coś takiego jak kryzys przysięgowy, czyli odmowa przysięgi wierności dla cesarza austro-węgierskiego i niemieckiego przez dwie z trzech brygad Legionów Polskich. Także Piłsudski trafił wówczas do takiego miejsca odosobnienia, które był w Magdeburgu i tam aż do listopada 1918 roku grzecznie sobie siedział. A, grzecznie, niegrzecznie, bo mimo tego, że będzie on aresztowany, tak czy siak będzie kontrolował polskie oddziały, między innymi POW, więc nic straconego. Jak wyglądała sytuacja geopolityczna Polski jeszcze na początku roku 1918? Nie była najlepsza. Dlaczego? Dlatego, że pomimo tego, że Woodrow Wilson w styczniu 18 roku wygłosił piękne orędzie, w którym w 13 punkcie mówił o Polsce niepodległej i tak dalej, to w marcu Niemcy podpisują taki pokój zwany Traktatem Brzeskim z Rosją Sowiecką. Na wschodzie w tym czasie powstają takie jakby pierwsze państwa, przynajmniej narody przygotowują się do powstania tych państw, mówię tutaj o państwie litewskim, białoruskim i ukraińskim, i nie byłoby w tym nic takiego niesmacznego, dziwnego, jakby nie fakt, że one tworzyły jakby blok sojuszników państw centralnych. Więc odejście z wojny Rosji Sowieckiej może rzeczywiście nam troszeczkę pomogło w tej sytuacji, natomiast utworzenie się takiego bloku stronnictw już nie bardzo. Dopiero na wiosnę 1918 roku sytuacja zaczęła się powolutku zmieniać. Przede wszystkim Rosja, która wcześniej odeszła od wojny, mogła być dla nas takim uciążliwym przeciwnikiem, ale jeszcze nie będzie. Na pewno nie w roku 1918, ponieważ wtedy dochodzi do takiej jeszcze większej, mocniejszej wojny domowej, o tym sobie kiedyś mówiliśmy. No i niestety tam Biała Gwardia będzie przegrywać z Armią Czerwoną. Następnie drugim plusem dla polskości, przyszłego naszego państwa, jest to, że i Niemcy, i Austro-Węgry zaczynają powoli mieć problemy wewnętrzne. Ludzie już nie chcą wojny, zaczynają się protesty przeciwko władzom. Dodatkowo Niemcy załamały swoją ofensywę na froncie zachodnim, czyli na ziemiach francuskich. No i dodatkowo jeszcze pod koniec października dochodzi do rewolucji w Niemczech i monarchia upada. 11 listopada stał się miejscem rozejmu W Kąpień, przypominam tą miejscowość, i wówczas ogłoszono rozejm. I to był czas dla Polski, a właściwie nawet troszeczkę wcześniej ten czas nastał, ale o tym sobie jeszcze dzisiaj powiemy. W związku z tym, że zaczęto formować tak jakby pierwsze ośrodki władzy na ziemiach polskich, trzeba było zrobić coś konkurencyjnego dla tworu, który na ziemiach polskich istnieje, i to jest Rada Regencyjna. O tym sobie już kiedyś mówiliśmy, ale dla przypomnienia zobaczcie na zdjęcie. Od lewej strony będziemy sobie aktualnie szli. Tam widzimy Józefa Ostrowskiego, Aleksandra Kakowskiego i od mojej strony prawej będzie Zdzisław Lubomirski. Generalnie działalność samej Rady Regencyjnej była oceniana przez ludzi niezwykle krytycznie. W związku z tym nie było szans, żeby ta Rada Regencyjna mogła na dłuższy czas przejąć władzę w Polsce. Dlatego też powstawały konkurencyjne ośrodki władzy. Będzie ich kilka, dwa takie najważniejsze, które się pojawią i o których sobie powiemy troszeczkę więcej. To pierwszy z nich to jest tymczasowy rząd ludowy Republiki Polskiej. Dlaczego ludowy? No, dlatego, że na czele stoi przede wszystkim Ignacy Daszyński, który jest socjalistą. I jej siedziba będzie w Lublinie. W programie sam Daszyński mówił o tym, żeby nacjonalizować banki, czyli żeby państwo te banki przejęło, oraz miało dojść do parcelacji, czyli do podziału takich wielkich majątków ziemskich, które na mniejsze działki podzielone miały trafić do chłopów. Więc generalnie najpierw miało tutaj górę wziąć rolnictwo i poprawa bytowa polskich chłopów. Drugim takim organem, który był na ziemiach polskich, jeszcze nie tym istotnym, bo o tym zaraz sobie będziemy mówili, była Rada Narodowa Księstwa Cieszyńskiego. Jak sama nazwa wskazuje, siedziba była w Cieszynie. Pamiętajmy, że ten obszar jest problematyczny i dopiero później będzie on rozwiązany, ponieważ my i Czechosłowacja będziemy tutaj rywalizować między sobą o te tereny, dlatego też ustaliliśmy z samymi Czechami, że w tych powiatach, które są zamieszkiwane w większości przez Polaków, Rada Narodowa Księstwa Cieszyńskiego będzie miała swoją działalność i będzie tam administrować. Natomiast tam, gdzie będzie większość Czechów, tam będą administrować pewnie podobne ośrodki czeskie. Do tego sobie jeszcze później na chwilkę wrócimy. Powstaje drugi taki ośrodek, siedzibę będzie mieć w Krakowie. Jest to Polska Komisja Likwidacyjna Galicji i Śląska Cieszyńskiego. Na czele znany nam Wincenty Witos. On jest z PSL-u, więc myślę, że on nie powinien tutaj stanowić problemu, gwoli przypomnienia oczywiście tejże postaci. Jako że sama PKL, bo takim skrótem też się będziemy posługiwać, powstała na terenach władzy austriackiej, a właściwie to już byłej władzy austriackiej, która załamała się na skutek niepowodzeń wojennych, zaczęli tam dosyć prężnie działać. I działaniem swoim przede wszystkim chcieli objąć tereny, które w przyszłości mają wejść Do granic odradzającego się państwa polskiego. Także tutaj plan jest dosyć istotny i on ma przynieść wymierne korzyści w latach późniejszych. Zresztą rzeczywiście takie korzyści będzie przynosić. Następnym takim ośrodkiem, który powstaje też na terenach byłego zarządu austriackiego, będzie tymczasowy komitet rządzący. On swoją siedzibę będzie mieć w Lwowie, to będzie taka bardziej wschodnia Galicja. I cele będzie miał bardzo podobne do PKL-u, więc też te tereny, które będą administrowane przez nich, mają w przyszłości wejść w granice Polski, przyszłej Polski. O ustroju jeszcze nie mówimy, bo tutaj nie ma pewności, jak to ma wyglądać. Jeszcze nie ma Piłsudskiego, nie ma jego tytułu, o czym zaraz będziemy mówili, więc na razie mówimy słowo Polska. Ośrodek ten, czyli tymczasowy komitet rządzący oraz Polska Komisja Likwidacyjna zostały przez naczelnika państwa, czyli przez Piłsudskiego już później takim specjalnym dekretem rozwiązane, jak i pozostałe, i będzie to miało miejsce 10 stycznia roku 1919. Oczywiście na terenach, które były administrowane przez Niemców, również powstają podobne ośrodki. Głównie chodziło o miejsca powiatowe, tam gdzie jakiś większy ośrodek władzy administracji niemieckiej mieścił się wcześniej, tam powstaje konkurencyjny do tego jakby taki ośrodek, taka Rada Ludowa, bo taką one nazwę nosiły, którą będą tworzyli Polacy i każda z tych rad ludowych będzie podlegać pod taką naczelną Radę Ludową, która będzie miała miejsce w Poznaniu. Chodziło o to, żeby Niemców z tej administracji samorządowej powolutku wypierać. My w przyszłości nie widzieliśmy innej opcji, jak ta, że Wielkopolska będzie w naszych granicach. Będzie troszeczkę inaczej na początku, ale o tym w swoim czasie też będziemy sobie mówili. Jak wygląda sprawa odzyskania niepodległości przez Polskę? No, przede wszystkim mamy święto 11 listopada, ale to jest tylko i wyłącznie taka symbolika. To nie jest taka niepodległość, którą my wywalczyliśmy i ogłosiliśmy ją 11 listopada. No nie. Przede wszystkim zacznijmy sobie od początku i wrócimy sobie do Piłsudskiego, do Magdeburga, bo w tym Magdeburgu Piłsudski siedział do 8 listopada. Wówczas go zwolniono. Piłsudski wystąpił do władz niemieckich o pozwolenie na powrót do Warszawy. Ja przypominam, że Warszawa to jest teren, który był wtedy w zarządzie niemieckim, więc był przez oddziały niemieckie jeszcze okupowany. Więc Piłsudski musiał takie specjalne pismo napisać. Oczywiście zgodę uzyskał i 10 listopada wraz z Kazimierzem Sosnkowskim pokonują dosyć długą drogę z Magdeburga do Warszawy. Trafiają tam 11 listopada i wówczas Rada Regencyjna, czyli ten twór z tym Kakowskim, Lubomirskim i Ostrowskim, przekazały Piłsudskiemu władzę, ale tylko nad wojskiem. Dlatego też data ta jest taką symboliczną odzyskania niepodległości, ponieważ Piłsudski był dowódcą wojskowym, finalnie odzyskał władzę nad wojskiem dla całego terytorium okupowanego.
Więc my mówimy tylko o symbolice, chociaż dopiero 14 listopada Piłsudski otrzymuje od Rady Regencyjnej władzę cywilną, czyli powinniśmy mieć święto nieco w innym terminie. Ale tu chodzi o symbolikę, a nie o samą jakby sytuację w Polsce i przejęcie władzy przez Piłsudskiego, czy też odzyskanie niepodległości jakimś wielkim zrywem narodowo-wyzwoleńczym. Piłsudski oczywiście będzie dalej kombinował, będzie chciał przede wszystkim utworzyć od razu jakby rząd tymczasowy, do którego sobie zaraz dojdziemy. I 22 listopada za sprawą takiego rządu tymczasowego, którym będzie zarządzał Jędrzej Moraczewski, otrzymuje on takim specjalnym też dokumentem tytuł Urząd Tymczasowego Naczelnika Państwa. I Piłsudski przejmuje władzę, właściwie pełnię władzy w swoich rękach. To mogło się nie podobać tak naprawdę państwom zachodnim, a dodatkowo ten fakt zyskał na znaczeniu, kiedy to Niemcy jako pierwszy kraj uznali państwo polskie. Więc Piłsudski zamiast się cieszyć, że ciężki przeciwnik po naszej zachodniej stronie właśnie przyznał nam państwowość, zgodził się z tym, nie ma z tym najmniejszego problemu, to nie było nic pozytywnego, ponieważ tutaj Niemcy są w obozie państw przegranych, przypominam. Druga rzecz jest taka, że Piłsudski oficjalnie był sojusznikiem aliantów, no ale z przeszłością jednak z państw centralnych, przecież on był niegdyś zainteresowany państwem polsko-austriacko-węgierskim, więc jakby to jest troszeczkę inną sprawą. Następnie mogłoby wyjść na to, że on się jakby podszywa tylko pod sojusznika, więc Piłsudski musiał działać. A do tego jeszcze bardziej zmotywował go fakt, że państwa Ententy tak naprawdę akceptowały tylko jedno polskie przedstawicielstwo, które było w Paryżu i to był Komitet Narodowy Polski. Okej, polski, nie polski, ale z jego przeciwnikiem politycznym na czele, czyli z Romanem Dmowskim. Więc to polskie przedstawicielstwo w Paryżu było uznawane przez dłuższy czas przez Ententę. Więc Piłsudski musiał sobie jakoś z tym poradzić. Przede wszystkim powiedziałem już wcześniej o tym rządzie Moraczewskiego, jeszcze raz sobie o nim powiemy. Ten rząd tymczasowy miał być takim tworem tylko na czas jakby wyłonienia posłów do Sejmu i zwołania tego Sejmu, czyli na czas wyborów, do czasu wyborów właściwie. Sam Jędrzej Moraczewski był działaczem PPS-u, czyli był tam gdzieś blisko samego Piłsudskiego i kiedy utworzył swój rząd, możemy też to nazywać gabinetem, było to 18 listopada. Prowadził on pewne reformy. Reformy, które w Polsce będą jakby bardzo znaczne i zapiszą się na kartach naszej historii. Przede wszystkim zrobiliśmy coś, na co niektóre kraje będą czekały jeszcze wiele lat, a przede wszystkim mówię o tym, że kobiety otrzymały prawa wyborcze, co do tej pory nie było taką rzeczą normalną w Europie.
Ponadto wyznaczył on płacę minimalną, czyli taką płacę, którą każdy otrzymuje w minimalnej ilości, określonej przez państwo, pewną ustawą i mniej zarabiać nie może. No i ponadto wprowadził 8-godzinny dzień pracy, co dawało możliwość realnego zatrudnienia większej ilości osób na danym stanowisku, czy też w danej firmie. Więc te reformy były całkiem w porządku, ale Moraczewski tak naprawdę był powołany tylko po to, żeby przyznać Piłsudskiemu tytuł tymczasowego naczelnika państwa. Więc tutaj jego rząd nie został zaakceptowany niestety i to spowodowało, że Piłsudski musiał kombinować. Pokombinował w ten sposób, że dogadał się przede wszystkim z Romanem Dmowskim i w ramach tej rozmowy, tego porozumienia, premierem polskim zostanie znany nam już z czasów wojny pianista, o którym mówiliśmy już w czasie naszych lekcji stacjonarnych niejednokrotnie. Mówię tutaj o Ignacym Janie Paderewskim. To jest człowiek, który będzie polskim premierem, to jest człowiek, który nam jest potrzebny, ponieważ Europa go zna, świat go zna, a on na arenie międzynarodowej radził sobie całkiem nieźle. Więc zostaje drugim premierem drugiej Rzeczypospolitej, może jeszcze nieformalnie drugiej, ale tak i nazywamy polski kraj po pierwszej wojnie światowej. Także tym akcentem sobie zakończymy temat. W następnej lekcji będziemy mówili szerzej o II Rzeczypospolitej, ale najpierw zajmiemy się walką o polskie granice. Także zapraszam na lekcję następną, a za dzisiaj serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Do widzenia.